Dzień dobry. Nazywam się Wojciech Kaliszewski i przeczytam Państwu fragment mojego tekstu, w którym omawiam twórczość poetycką Jana Kaspra. Tekst zamieszczony został w czwartym tegorocznym numerze miesięcznika Twórczość. Kasper pisał i tworzył nie po to, aby wtopić się w powszechnie przyjęty i akceptowany dialekt i ostatecznie się w nim roztopić, ale wyznaczał sobie własny, niezależny kierunek, posługiwał się własnym językiem, rozporządzał nim, całkowicie nad nim panował. W pewnym stopniu szedł pod prąd, starając się zrozumieć świat w jego najtajniejszych, najdziwniejszych, ale i najpiękniejszych perspektywach. I chciał o tym opowiedzieć innym, tak jak czuł i potrafił. Wszystkie te odkrywcze perspektywy zbiegają się w jednym punkcie, przywierają do siebie i wspólnie wywołują napięcie. A punktem tym jest, i to należy mocno podkreślić, sam poeta, który podziwiając świat powiada: zyskać taki dystans i podziw dla kruchości, jak przyszpilający motyle Nabokow. Te trzy wersy składają się na całą opowieść o pisarzu, o człowieku i o rzeczywistości. Kasper potrafił niezwykle prosto, właśnie punktowo objąć wyobraźnię i wyrazić, nie gubiąc nic z jego bogactwa, dosłownie cały świat. Obejmował jednak przede wszystkim to, co słabe, niedostrzegalne, ulatujące i nietrwałe. Zatrzymywał się przy szczegółach, zbierał okruchy milczenia. Badał niknące ślady. Prawdziwa sztuka jest przecież, da się to wyczytać z jego wierszy, sztuką pokornego zdziwienia i cierpliwości. Poeta, który się dziwi i który jest wytrwale uważny, zostaje nagrodzony światłem prawdy. Kasper mierzył się w swojej twórczości z nieznanym, z tajemnicą i trudem istnienia. Zadawał pytania, nie odwracał się od tego, co milczące, chłodne i obojętne. Mierzył się z życiem w jego codziennych i ponadczasowych skalach. Mierzył się z tym, co nas otacza, co nazywamy losem, przeznaczeniem, co próbujemy uporządkować swoim własnym językiem, a co w każdej chwili istnienia wystawia nas na próbę.
Szukanie miary jest niełatwe. Nosimy w sobie tyle ran, mamy tak wiele spraw nierozwiązanych, niewyjaśnionych, z tyloma ciężarami nie potrafiliśmy i nie potrafimy sobie poradzić. O tym wszystkim jest tom, poemat Śmierć wizjonera, ułożony przez poetę ponad trzy dekady temu i wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. To w dorobku Jana Kaspra ważna książka, pisana w dwóch tonacjach, prozą i wierszem. Biegnie dwoma rytmami, przyspiesza i zwalnia, rozwija się niczym opowieść i wraca do zwięzłej ramy wiersza. Te dwa porządki, dwa języki ogarniają cały ludzki horyzont. Jest tutaj przeszłość, obudzona przez pamięć, jest czas teraźniejszy, odbierany według zmysłowej wrażliwości, jest świat wewnętrzny i zewnętrzny. Śmierć wizjonera, mimo że stanowi tylko fragment dorobku poetyckiego zebranego w mogiłach obwoźnych, to klucz pozwalający zrozumieć całość przedstawianego przez Kaspra świata. Jego pisanie ściśle łączyło się z obrazami przeszłości, z emocjami, które kiedyś były żywe i decydowały o relacjach z innymi ludźmi, z przeżyciami błahymi i wielkimi. Kasper wiedział, że nie można przekreślać tego, co było i co zdarzyło się kiedyś. Potrzeba wracania do przeszłości to konieczność podtrzymująca trwanie. Wracaj, jeżeli wiesz już, że dokonałeś właściwego wyboru i że nie oznacza on zgody na tchórzostwo czy na pogardę. Któregoś dnia całkiem zwyczajnie stań przed drzwiami domu, ignorując foto- fotografujące cię z okien twarze wścibskich sąsiadów. Powrót jest obecnością, trwaniem w sobie. Buduje teraźniejszość, ale jest też zdarzeniem o wymiarze uniwersalnym. Pozwala odnaleźć utracony sens i wyjść z labiryntu złudzeń, ukazując źródła i początki ludzkiej drogi. Daje możliwość wyzwolenia się z labiryntowej pułapki błędnego koła.